Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy piekli przepyszną babkę z truskawkami. No dosyć nietypowe, natomiast babka wychodzi przepyszna. Truskawki zrobimy takie malutkie, zresztą pokażę, jak ona wychodzi. Zobaczcie, w środku truskawki z lukrem truskawkowym. No i zrobimy ją na oleju, żeby była jeszcze bardziej taka delikatna. Także, żeby nie przedłużać, zapraszam do pieczenia babki. No tą babkę się robi bardzo szybko i prosto. Teraz to, co zrobiłem, to nagrzałem, włączyłem piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni, góra, dół i przez ten czas, jak się piekarnik nagrzeje, wszystko będzie gotowe. Najpierw kroimy truskawki na taką drobną kostkę. Chcę, żeby te truskawki były przygotowane, bo jak już tą, tą masę, to ciasto wymieszam, to jak najszybciej chcę, żeby było w piekarniku, nie żeby czekało dopiero aż te truskawki się, aż resztę zrobię, no bo ono wtedy nie będzie takie delikatne. Pół łyżeczki soli, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Ja już tutaj miałem przygotowaną mąkę, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki. Natomiast wszystko podam w opisie. Także tutaj, jeżeli się gdzieś, jeżeli się tutaj pomylę, to w opisie będzie na pewno dobrze. Mieszamy te suche składniki, tak żeby dobrze się ten proszek do pieczenia wymieszał i zaraz będziemy odmierzać, znaczy mieszać, bo już sobie odmierzyłem. W ogóle to jest dobry pomysł, żeby tak wszystko sobie wcześniej przygotować, to jest cukier, żeby wszystko sobie przygotować, no bo później jest czasami problem, czegoś się zapomni. A tak jak już jest wszystko na stole, no to, to robi się i łatwiej, i niczego się nie zapomina. Jedno jajko, mleko, sto dwadzieścia mililitrów mleka. To jest olej. Ja używam olej słonecznikowy. sto pięćdziesiąt gramów cukru było, sto dwadzieścia mililitrów oleju. I to jest pasta z wanilii, jeszcze z tymi ziarenkami. Przepyszna jest i dodaje super smaku, zapachu w zasadzie. No smaku też troszkę, bo ja zaraz tą łyżeczkę sobie na tej łyżeczce spróbuję i ten, ten smak jest super dobry. Nie używam w ogóle proszku, cukru waniliowego, nieważne czy on jest, czy on jest naturalny, czy nienaturalny, no bo cukier waniliowy za bardzo takiego smaku nie da, jak taka pasta, czy też właśnie te nasion, ziarenka te, te fasolki z wanilii, chociaż one są dosyć drogie, lub też ekstrakt wanilii. Ale jak lubicie cukier, możecie dodawać cukier waniliowy. I to wszystko dokładnie mieszamy. Tutaj możemy mieszać do woli, ale jak już połączymy z mąką i z proszkiem do pieczenia, no to jak najszybciej musi iść do piekarnika. Dlatego, że zacznie nam się formować gluten, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby to było ciasto jak ciasto, nie jak chleb, żeby to było takie delikatne, żeby jak weźmiemy kęs, no to żeby się rozpływało w ustach. O, mieszamy szybko, nie musi być aż tak bardzo dokładnie nawet wymieszane, byle tylko, żeby ta mąka z, z tej miski była, była zgarnięta. I teraz wezmę sobie łyżkę, bo będę łatwiej mi się będzie mieszać z truskawkami. I wrzucamy truskawki, jeszcze to zgarnę z, ze spodu, no bo tam się trochę mąki przykleiło. Wrzucamy truskawki, tylko zanim wrzucę truskawki, no to dodam jeszcze trochę mąki, dlatego że to zapobiegnie spadaniu truskawek na dół. Dwie łyżki mąki, wymieszam i mogę dodawać truskawki. O, jak te truskawki są oprószone mąką, to one nie spadną. Zresztą ta, to ciasto jest dosyć gęste, nie jest bardzo gęste, ale jest takie dosyć gęste też właśnie po to, żeby nam te owoce nie pospadały na dół. I wtedy no ciągle byłoby dobre, ale wtedy nie byłoby tak, takie, jak powinno być. Na dole byłyby owoce, a reszta byłaby babka. Zobaczcie, tutaj dałem dosyć dużo tych truskawek, bo jakieś dwieście pięćdziesiąt gramów. No ale jest zapach, już jest ten zapach tych truskawek. Foremkę do babki opruszyłem, najpierw wysmarowałem masłem i opruszyłem bułką tartą. Najlepsza do tego właśnie jest bułka tarta. Ona zresztą zostawia taki na tej babce taki właśnie bułkowaty, <laughs> że tak powiem, wygląd, co jest bardzo ładne, co mi się bardzo podoba, bo jak nie dodamy tej bułki, tylko wysmarujemy, wysmarujemy masłem, bo ta foremka jest niby nie przy, nie, nie No to wtedy jest takie gładkie bardzo, a to takie z tą bułką tartą jest właśnie taka chropowata powierzchnia. Nie czuć tej bułki tartej, ona nie chrupie, ale jak ona się przypiecze, wymiesza z tym ciastem, nasiąknie tym ciastem, tą wodą, no to właśnie ta powierzchnia jest taka jak bab, jak, taka babkowa. Jak w domu babki było robione, to właśnie tak wyglądały. Równomiernie to trzeba rozłożyć, żeby nam później, jak przewrócimy tą babkę, żeby ona równa była. I do nagrzanego już piekarnika sto siedemdziesiąt pięć stopni, góra-dół. Jak nie macie góra-dół, no to termoobieg, tak sto siedemdziesiąt. Na około pięćdziesiąt pięć minut, godzinę. Sprawdzamy patyczkiem. Jeżeli patyczek nie jest wilgotny, bo tam jakieś okruszki mogą osiąść na tym patyczku, ale to nie może być ciasto, to nie może być takie wilgotne. Jeżeli jest jeszcze troszkę wilgotne, zostaje wilgotne na palcu, no to ja zostawiam, teraz właśnie tak było, zostawiam na kolejne siedem minut, żeby doszło, bo tak delikatnie było, ale co się stanie, jak będzie niedopieczone, to nie chodzi o smak, ale ono opadnie. I to jest właśnie sekret tego. Zostawiłem chwilę, tak z dziesięć minut, żeby ostygła, w zasadzie dwadzieścia minut, żeby ostygła. Przewracam i teraz będę robił polewę. Ale teraz powracając właśnie do tego sekretu, o którym mówiłem, no to żadne otwieranie powoli piekarników, żadne właśnie takie uchylanie, żeby nie opadło. Ciasto opada wtedy z dwóch powodów. Pierwsze, przepis jest do niczego. Jeżeli nam opada i musimy właśnie tak powoli otwierać piekarnik, to trzeba przepis zmienić. A drugie, zazwyczaj to jest na dziewięćdziesiąt procent, po prostu jest ciasto niedopieczone i wtedy ono opada. Jeżeli się ciasto będzie dopieczone, ono nie opadnie, albo tak delikatnie, no delikatnie zawsze tak osiądzie, ale tak bardzo delikatnie. Zmieliłem sobie truskawki, można z widelcem zmielić, no ale chciałem, żeby były takie, nie do, tak bardzo do końca, to nie jest taka maść, taka jak woda, tylko jest, tak jeszcze widać takie kawałeczki truskawek. No i tutaj wrzuciłem ich za dużo. Będę musiał dodać dużo cukru, cukru pudru, no ale to po prostu za dużo dałem. No. Musi być ten lukier gęsty, bo jak nie jest gęsty, no to on jest jak później jak woda tak opada. No i ten lukier mi został, więc jak będę piekł, można go tylko trzeba szczelnie zamknąć do lodówki. No i jutro może coś upiekę, tak żeby dodać lukier. Właśnie myślę, jak co jeszcze właśnie takiego z truskawkami dobrego mogę upiec.
Dobrze trzeba wymieszać, no ale tutaj będę musiał dużo cukru pudru jeszcze dodać. To już pominę ten, tą, tą część. Natomiast lukier musi być tak w miarę gęsty. No i nakładamy. Ja lubię dosyć dużo tego lukru. Można dać mniej, jak kto lubi. Czy lubię, nie lubię, <laughs> ale dużo zrobiłem, więc, więc dam. I zobaczcie, babka jest przepiękna. Jest bardzo delikatna. Wygląda też, ale ten zapach, cała kuchnia pachnie właśnie tymi truskawkami. Świeże truskawki, one nie są już świeże, bo już są upieczone, ale były świeże. Świeże, dojrzałe truskawki, takie słodkie, jak właśnie się jadło na surowo. I popatrzcie, jak w środku wygląda pięknie. Super.
No to czas, żeby spróbować. Ciasto wygląda pięknie, zobaczcie. No ale najważniejsze, jak smakuje. O, już widzę, że jest mięciutkie. Jest po prostu przepyszne. Mięciutkie, delikatne, tak się rozpływa w ustach. No i ten smak świeżych truskawek, no po prostu rewelacja. Także bardzo polecam i zapraszam do subskrypcji.